Kupować nieruchomość czy nie? Oto jest pytanie. Być może ty też jesteś jedną z tych osób, która zastanawia się aktualnie nad zakupem nieruchomości. Dochodzą do nas słuchy, że Rada Polityki Pieniężnej co chwilę podnosi stopy procentowe. No niestety, w tym kierunku aktualnie będziemy szli. Ale czy powinniśmy wybrać kredyt o zmiennej czy o stałej stopie? Posłuchaj koniecznie tego materiału, postaram się na to pytanie właśnie odpowiedzieć. Jeśli zauważymy i popatrzymy na rynek, mieliśmy już cztery razy podwyżkę stóp procentowych. Najprawdopodobniej nie były to ostatnie podwyżki, gdyż będą w kolejnych miesiącach kolejne. Aktualnie stopy podstawowe mamy na poziomie dwa przecinek dwadzieścia pięć procent. WIBOR trzymiesięczny wynosi dwa przecinek sześćdziesiąt trzy, a wibor sześciomiesięczny dwa przecinek dziewięćdziesiąt osiem. Patrząc tylko na te dwie ostatnie wielkości, widzimy, że najprawdopodobniej w najbliższym czasie, tylko i wyłącznie na podstawie tego wskaźnika, że stopy procentowe będą szły do góry, gdyż wibor sześciomiesięczny jest dużo wyższy niż wibor trzymiesięczny. Ale czy te stopy urosną na tyle dużo, że warto wybrać kredyt o stałym oprocentowaniu, czy może kredyt o zmiennym oprocentowaniu? Jak zauważysz, każdy bank ma swoją ofertę. I porównaliśmy oferty na dzień dziesiątego stycznia dwa tysiące dwudziestego drugiego i sprawdziliśmy, ile tak naprawdę musimy zapłacić za kredyt o stałym oprocentowaniu i kredyt o zmiennym oprocentowaniu. Dziś kredyt o stałym oprocentowaniu znajdziemy już, żeby jego oprocentowanie wynosiło pięć przecinek dwadzieścia dwa procent. Oprocentowanie kredytów o zmiennym oprocentowaniu zaczynają się już od trzech przecinek osiemdziesięciu czterech, ale często wynoszą nawet sześć przecinek czternaście. Więc możemy zauważyć, że najtańszy kredyt o stałym oprocentowaniu będzie na starcie tańszy od tego kredytu na zmiennym oprocentowaniu, już przy podpisaniu umowy. Więc tak naprawdę nie ma jednoznacznej odpowiedzi, czy kredyt o stałym oprocentowaniu jest korzystniejszy, czy o zmiennym, bo często parametry kredytu o stałym oprocentowaniu mogą być korzystniejsze od kredytu ze zmiennym oprocentowaniem. Wszystko zależy od oferty banku, od siatki marż, jaką dany bank w danym czasie proponuje. Czyli to jest oferta na dzień dziesiątego stycznia. Najprawdopodobniej w najbliższym czasie to oprocentowanie kredytów, zarówno jak i o stałym, jak i o zmiennym oprocentowaniu, będzie rosło, bo będziemy mieli do czynienia z kolejnymi podwyżkami. Gdzie tak naprawdę znajduje się limit tych podwyżek stóp procentowych? Tak naprawdę nie ma przepisu na to, do jakiego poziomu stopy procentowe mogą rosnąć. Jeden z ekspertów kiedyś powiedział, że poziom inflacji powinien być zbliżony do poziomu stóp procentowych. No ja się z tym założeniem zgadzam. Więc aktualnie mamy poziom inflacji na poziomie osiem i sześć dziesiątych procent. Jest to odczyt z początku stycznia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Stopy z pewnością pójdą do góry. Może nie do aż tak wysokiego poziomu, z uwagi na to, że ta zależność, o której tutaj mówiłem, powinna się sprawdzać w dłuższym terminie czasu. Być może dojdzie do takiego poziomu, że konsumenci po prostu przestaną kupować z uwagi na to, że uznają, że dobra są zbyt drogie i ograniczą automatycznie swoją konsumpcję. Takie zjawisko też może pomóc. A jaki jest mój przepis aktualnie? Czy wybrać kredyt o zmiennym, czy o stałym oprocentowaniu? Według mnie warto poszukać kredytu, atrakcyjnego kredytu o stałym oprocentowaniu. I ja jako doradca finansowy pomogę Ci w znalezieniu właśnie takiego kredytu, który będzie atrakcyjny. Ale jaka strategia jest w porządku na te czasy? Wybieramy najtańszą ofertę ze stałym oprocentowaniem. I ważne, szukamy oferty, gdzie istnieje możliwość wcześniejszej spłaty kredytu bez ponoszenia kosztów, albo ewentualnie te koszty są minimalne. Następnie po wybraniu tej oferty o stałym oprocentowaniu uruchamiamy kredyt i patrzymy, co się na rynku dzieje. Jeżeli stopy procentowe idą do góry, zostajemy przy tym kredycie. Jeżeli stopy procentowe idą w dół po pewnym czasie, zmieniamy kredyt o zmiennym, na, zmien-, na tym o zmiennym oprocentowaniu. Bardzo ważna sprawa. Kredyty w Polsce, te o stałym oprocentowaniu, udzielane są tylko na określony czas. Mamy tak naprawdę określony okres, podczas którego stopy procentowe nie pójdą do góry i rata kredytu jest niezmienna. Bo w połowie roku dwa tysiące dwudziestego pierwszego weszły rekomendacje, które wskazywały na to, żeby banki wdrożyły kredyty chociażby o okresowym stałym oprocentowaniu do swojej oferty. I to, co można zauważyć aktualnie na rynku, to bank gwarantuje niezmienność stóp procentowych przez okres od pięciu lat, bo jest taki minimalny wymóg ustawowy, do ośmiu lat, czyli osiemdziesięciu czterech miesięcy. Na ten czas banki nie proponują kredytów o stałym oprocentowaniu w całym okresie kredytowania. Dlatego, tak jak wspominałem, czyli wchodzimy w stałe oprocentowanie, patrzymy, co się na rynku dzieje, idą stopy do góry, zostajemy z kredytem o stałym oprocentowaniu. Po pewnym czasie, nie wiem, po dwóch, trzech latach, te stopy zaczynają spadać, opłaca nam się ten kredyt refinansować, zmieniamy, czyli przenosimy, czy też ewentualnie w ramach tego banku zmieniamy kredyt o, na zmienne oprocentowanie. I wtedy Na takiej strategii powinniśmy zaoszczędzić. Ile? Rzeczywistość pokaże. Także jeżeli chcesz, żeby Twoja decyzja finansowa była trafna, koniecznie wypełnij formularz kontaktowy pod spodem, a my skontaktujemy się z Tobą i pomożemy w oparciu o Twoje możliwości, o Twoje preferencje dobrać taki kredyt o stałym czy też o zmiennym oprocentowaniu, w zależności w którym kierunku będziesz chciał iść, żeby ten kredyt był dla Ciebie korzystny, a przede wszystkim możliwie bezpieczny. Także do zobaczenia, do usłyszenia.